Serdecznie Państwa witam w dniu dzisiejszym, dwunastego grudnia. Przed południem Donald Trump podpisał nowe rozporządzenie, które zakazuje antysemityzmu na terenie uczelni, na terenie kampusów. Ciekawostką jest to, że wcześniej próbowano przeforsować podobne rozwiązania prawne za pomocą kongresu, jednakże nie udało się ich przeprowadzić, tudzież w tej sytuacji Donald Trump postanowił działać jednostkowo, samodzielnie i po prostu podpisał rozporządzenie, nie pytając już o, ni- o żadną niczyją zgodę. Co ciekawe, to rozporządzenie opiera się o wcześniejsze rozwiązania konstytucyjne amerykańskie, które zakazywały prześladowań ze względu na narodowość i okazywa- okazało się, że w, w myśl niektórych interpretacji samo pochodzenie z państwa Izrael czy posiadanie genów izraelskich nie było wystarczające, aby te osoby czuły się w interpretacji Trumpa chronione. Stąd też Trump wymyślił trik zupełnie fenomenalny, który na pewno rozpęta wiele dyskusji, a mianowicie wprowadził rozwiązanie, na mocy którego judaizm będzie traktowany jako narodowość. Tak jakby uznał całkiem nową narodowość, której wcześniej nie było, bo judaizm, jak wiemy, jest religią. Także już media spekulują, że będzie się wiele działo. W każdym razie z całą pewnością można stwierdzić, że osoby, które wpłynęły na Trumpa bezpośrednio, tak przynajmniej wynika z tych narracji medialnych, to między innymi jego zięć, pan Kushner, który jest, jak wiadomo, z, właśnie po, z pochodzenia Żydem. No mamy w tle cały czas tą sprawę impeachmentu, która się zaogniła w pewien sposób, ponieważ Trump został z, z bardzo ostro zaatakowany przez y, pracowników F B I, y, którzy się poczuli obrażeni za to, że on przypisywał im różnego typu fantasmagorie i y, wymyślanie różnych rzeczy, teorie spiskowe. Także w ostatnim okresie między innymi jeden z czołowych prawników, byłych pracowników F B I żądał przeprosin od Trumpa, a więc Trump ma z całą pewnością dużo do zyskania a niewiele już do stracenia w tej całej sytuacji, więc na pewno apelowanie o jakieś dodatkowe poparcie jest w jego interesie, ale sam Trump twierdzi oczywiście, że tutaj przyczyna jest taka, że w ostatnim okresie jest wymagane odrębne dodatkowe wsparcie chroniące przed antysemityzmem. Od razu już powiem, co trzeba było powiedzieć w sumie na początku, że jego decyzja spotkała się z dosyć dużym atakiem ze strony środowisk, które obawiają się, że ten zakaz krytyki Izraela de facto w tym momencie będzie się wiązał też z zagrożeniem dla wolności słowa, ponieważ te przepisy, które Trump wprowadził, zakazują antysemityzmu w tym sensie, że zakazują negatywnej, negatywnych jakichś opinii wygłaszanych właśnie na terenie przedstawicielstw uniwersyteckich, a akademickich kampusów. Stąd też trudno powiedzieć, co to znaczy i co będzie zakazane, bo wszystko może być podciągnięte pod krytykę Izraela. No i obawiają się liczne środowiska, że będzie to tym samym zamknięcie ust wszystkim osobom, które na przykład miałyby negatywne opinie o ingerencjach państwa Izrael w obszarze Palestyny, a jak wiemy, jest całkiem spora liczba różnych ruchów, które krytykowały właśnie za to Izrael. Nawet niektórzy myśliciele amerykańscy, jak jeden z naukowców, którego nie wpuszczono na teren Izraela, gdzie no dosyć ostre są takie właśnie te ataki na ciągłą, przedłużającą się walkę zbrojną w obszarze Palestyny. Jest też ten ruch B D A, czyli bojkotowanie D, jakby no, odmowa finansowania i, i, i działania, które w ostatnim okresie podobno się wzmogły. No w każdym razie tutaj przetłumaczę Państwu fragmenty tekstu z Guardiana, z C N N i z Reutersa na temat właśnie tej decyzji. Konkretnie to prawnie jest akt wykonawczy, dekret wykonawczy, w zasadzie dekret wykonawczy, który upoważnia amerykański Departament Edukacji do karania kampusów uniwersyteckich poprzez zatrzymywanie funduszy federalnych dla tych, którzy są uważani za tolerujących antysemityzm, bądź też dla tych, którzy zezwalają na debatę krytyczną wobec Izraela.
No ten akt ze strony Trumpa, określony jako rozkaz, został ogłoszony w środę wieczorem w Białym Domu, po, po, przedstawiony jako krok naprzód w kwestii rosnącego, jak tutaj podają media, antysemityzmów na amerykańskich kampusach. Między innymi w opiniotwórczym New York Timesie Jared Kushner, czyli zięć Trumpa i starszy też jego doradca, który jest ortodoksyjnym Żydem, powiedział, że ta akcja będzie wspierać i bronić żydowskich studentów w Stanach Zjednoczonych. Jednakże tutaj grupy palestyńskie i, po, i opisane jako postępowe przez gazetę The, The Guardian potępiły ten ruch, ten porządek wykonawczy jako jawny wysiłek, żeby zdusić krytykę naruszeń praw człowieka popełnianych przez państwo Izrael. Między innymi tutaj Dima Khalidi, dyrektor Palestine Legal, potępiła tą właśnie ten akt prawny jako w jej ocenie bezczelną próbę uciszenia ruchu na rzecz praw człowieka w kampusach uniwersyteckich. Dodała też, że zdefiniowanie antysemityzmu w celu uwzględnienia krytyki Izraela służy jedynie naruszeniu wolności słowa studentów i profesorów, którzy opowiadają się za równością i sprawiedliwością dla wszystkich ludzi. Prawicowi republikanie, ja tutaj cytuję cały czas Guardiana, od dawna już agitują, aby powstrzymać wzrost palestyńskiego ruchu bojkotowego, znanego jako właśnie ten B D S, to jest bojkot, dezinwestycja i sankcje, na amerykańskich kampusach. I między innymi w październiku brytyjski Guardian ujawnił, że konserwatywni działacze w Stanach pracowali już wówczas nad rozpowszechnianiem niektórych nowych praw kontrolowanych, w, w, przepraszam, w Stanach, w tych Stanach w U S A, które są kontrolowane przez republikanów, gdzie zaka- które by to zakazały właśnie krytyki Izraela w imię walki z antysemityzmem. Na, na szczeblu federalnym, jak wspomniałam wcześniej, te pomysły nie znalazły sobie drogi ujścia. No stąd też właśnie Trump, jak pisze Guardian, postanowił ominąć te skrupuły kongresowe i wprowadził taki właśnie jednostronny swój akt wykonawczy, który jest określany właśnie jako te, to rozporządzenie czy dekret do, dotyczący antysemityzmu. No, cały czas te różne media podkreślają, że budzi ten akt obawy o to, że to stłumi krytykę Izraela. Mówi się, że gorzkie kontrowersje wynikają ze specyficznej definicji antysemityzmu, która została przyjęta przez kilka organów międzynarodowych i amerykańskich.
Krytycy twierdzą, że to pojęcie antysemityzmu jest tak szeroko sformułowane, że narusza prawo do wolności słowa. Między innymi definicja antysemityzmu została ujęta w ramy prawno-leksykalne w, w ramach I H R A, to jest Międzynarodowy Sojusz Pamięci o Holokauście. I tutaj, jak piszą gazety, wiele elementów tej definicji antysemityzmu jest owszem całkowicie niekontrowersyjna, na przykład tutaj elementy, które mówią, że zakazane są wzywanie, pomoc lub usprawiedliwianie zabijania albo krzywdzenia Żydów w, ra- w imię radykalnej ideologii lub ekstremistycznego poglądu na religię. Również tutaj w tym, w tym akcie I H R A ujęto stereotypy odczłowieczające i demonizujące dotyczące Żydów, takie jak na przykład mit o żydowskim świecie pełnym spisków. Natomiast kontrowersje pojawiają się tam, gdzie ta definicja I H R A dotyczy samego państwa Izrael, gdyż tam klasyfikuje się jako antysemityzm, na przykład, cytuję, odmawianie narodowi żydowskiemu prawa do samostanowienia, na przykład poprzez stwierdzenie, że istnienie państwa Izrael jest przedsięwzięciem rasistowskim, a także stosowanie podwójnych standardów poprzez wymaganie od narodu izraelskiego zachowania, którego nie oczekuje się ani nie wymaga od żadnego innego demokratycznego narodu. No, przeciwnicy izraelskiej okupacji terytorium palestyńskiego i krytycy izraelskich zapisów dotyczących praw człowieka twierdzą, że taki język ma na celu ograniczenie uzasadnionej debaty na temat działań rządu izraelskiego. Mówi się też, dalej cytuję gazetę The Guardian, że ten nowy akt prawny z pewnością przyczyni się do dalszego rozpalenia nastrojów w całych Stanach Zjednoczonych, wręcz takiej pasji związanej z konfliktem izraelsko-palestyńskim w ramach amerykańskiej społeczności żydowskiej, bowiem opinie były w tej sprawie już od dawna podzielone. Wypowiedziała się w tej sprawie między innymi Liga Antyzniesławieniowa, czyli to Anti-Defamation League, to jest żydowska grupa, która się zajmuje zwalczaniem antysemityzmu we wszystkich formach i oni z zadowoleniem przyjęli działanie Donalda Trumpa. Liga powiedziała, że jest to ważny krok w uznaniu rosnącego zaniepokojenia rosnącym antysemityzmem w amerykańskich kampusach uniwersyteckich, a z kolei tutaj The Guardian dla kontrastu y, przytacza rabina Alisa y, Weissa y, z Jewish Voice for Peace, żydowski głos dla pokoju, y, który powiedział, że Ten akt wykonawczy był kulminacją dziesięcioleci prób podejmowanych przez organizacje antypalestyńskie w celu stłumienia palestyńskiej organizacji, orędownictwa badań i nauczania w kampusach uniwersyteckich. Wywoła to atmosferę strachu, w której administracja uniwersytecka będzie zachęcana do uciszania aktywizmu studenckiego. Tak tutaj wygląda ten artykuł z Guardiana, a przytoczmy jeszcze Reutersa, który pisze, że wśród krytyki Trump podpisuje rozporządzenie skierowane przeciwko antysemityzmowi na uczelniach wyższych. Znowu jest podane, że Donald Trump podpisał w środę dekret wykonawczy zakazujący federalnego finansowania szkół wyższych i uniwersytetów, które zezwalają na antysemityzm, ale ruch ten wywołał pewną krytykę za potencjalne ograniczenie wolności słowa. Podaje Reuters, że nakaz ten wprowadzony przez Trumpa, czy też właściwie zakaz, rozszerzałby ochronę przez, przed dyskryminacją, która wynikała z ustawy o prawach obywatelskich z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, która dotyczyła, przepraszam, że rozszerz-, byłoby to rozszerzenie właśnie na osoby poddane antysemityzmowi na kampusach uniwersyteckich, tak od strony prawnej by to wyglądało. I co powiedział Trump? Trump mówi tak, że to jest nasze przesłanie do uniwersytetów, jeżeli chcesz zaakceptować ogromną ilość federalnych dolarów, które otrzymujesz każdego roku, to musisz odrzucić antysemityzm. To bardzo proste, powiedział w trakcie przyjęcia w Białym Domu. I tutaj jeszcze tłem prawnym jest tytuł szósty ustawy o prawach obywatelskich, który zakazuje dyskryminacji ze względu na rasę, kolor, skórę i pochodzenie narodowe w programach i działaniach otrzymujących federalną pomoc finansową, bo tu głównie patrzmy, że chodzi o sankcje finansowe. I tutaj ta akcja wyjaśnia, że tytuł szósty ustawy o prawach obywatelskich, która zakazuje federalnego finansowania uniwersytetów i innych instytucji, które angażują się w dyskryminację, ma zastosowanie do instytucji, które zajmują się jakimś handlem, nienawiścią i działalnością antysemicką, powiedział właśnie Trump. Skrytykowana została jego inicjatywa i ten akt prawny przez między innymi J Street, liberalną żydowsko-amerykańską grupę lobbyingową. Stwierdziła ta grupa, że ten akt wykonawczy, podobnie jak ustawodawstwo kongresowe, które wcześniej utkwiło, na, na którym to się opiera ta jego, to jego rozporządzenie, ten dekret, że wydaje się według tej organizacji że nie ma na celu tyle, tyleż walkę z antysemityzmem, ile chłodzący wpływ na wolność słowa i rozprawienie się z krytykami z kampusów w Izraelu. Tak powiedziano w oświadczeniu. Ja od razu dodam, że gazeta izraelska Haaretz również tak przedstawia właściwie tą sprawę, czyli podała gazeta izraelska, że Trump podpisał ten dekret, ale od razu już w nagłówku artykułu Haaretz pisze, że w samych środowiskach żydowskich wywołało to mieszane uczucia. Także faktycznie tak najwyraźniej jest. Ta liga z kolei defamacyjna, antyzniesławieniowa, która, jak tutaj czytamy, śledzi akty rasizmu, z zadowoleniem przyjęła właśnie ten, to rozporządzenie, twierdząc, że w klimacie rosnącego antysemityzmu ten nakaz wykonawczy dostarcza cennych wskazówek dotyczących antysemityzmu, dając organom ścigania i urzędnikom w kampusie ważne dodatkowe narzędzie pomagające zidentyfikować i zwalczyć tę szkodliwą nienawiść. To z kolei są słowa e, pana Jonathana Greenblatta. I mamy jeszcze informację o tym, że jest tutaj potwierdzenie, że również ochronę Żydów przewiduje tutaj artykuł szósty, ten, o którym wcześniej mówiłam, bez naruszania też praw wynikających z pierwszej poprawki do Konstytucji. I akcentujmy w tej debacie fakt, że od strony administracyjnej Trump rozszerzył pojęcie judaizmu w taki sposób, że ono się odnosi w tej chwili na mocy jego interpretacji do rasy i pochodzenia narodowego, a nie tylko do samej religii. Czyli w tym momencie on rozszerza prawne zabezpieczenie praw obywatelskich na Żydów w placówkach oświatowych właśnie za pomocą takiego manewru prawnego. To zarządzenie, a w zasadzie dekret, wywołało na debatę na temat federalnego finansowania ogólnie, ale też i wolności słowa i poglądów na temat Izraela. Ponownie wróciło pytanie, jak Żydzi powinni być klasyfikowani przez rząd, czy tak naprawdę, co tak naprawdę zmienia ten akt wykonawczy? Pada takie pytanie. No, zmienia to, że tutaj jakby doprecyzowuje pewne rzeczy, czy do, dodaje pewien domiar do tego, co, co było wcześniej. W każdym razie dotychczas ochrona prawna istniała przed dyskryminacją ze, ze względu na rasę, kolor skóry i pochodzenie narodowe. To właśnie był szósty artykuł ustawy o prawach obywatelskich, a dyskryminacja religia, religijna tutaj tym tytułem szóstym nie była objęta. No, można by się trochę dziwić tym interpretacjom, bo to jest tak jakby zarzucać wstecznie amerykańskim ustawom czy też konstytucjom, konstytucji, że nie chroniła osób z uwagi na wyznanie. Myślę, że tutaj by można było deliberować nad tym. Natomiast pytanie jeszcze padło, co skłoniło w ogóle do takiego posunięcia Donalda Trumpa? No oficjalnie mówi się, że w ostatnich latach odnotowano wzrost liczby zgłaszanych przypadków prześladowań antysemickich i wandalizmu lub napaści na kampusy studenckie. Między innymi ta Liga Antydefamacyjna twierdziła, że liczba incydentów antysemickich na kampusach w dwa tysiące siedemnastym wyniosła dwieście cztery przypadki, czyli o osiemdziesiąt dziewięć procent więcej niż w roku poprzednim i również ta liczba utrzymywała się stosunkowo stabilnie. W dwa tysiące osiemnastym roku dwieście jeden incydentów. No w każdym razie oprócz tej, tych przypadków jakoby wandalizmu i jakichś napaści bezpośrednich, krytyce poddano między innymi właśnie ruch B D S, który namawia, zachęca do międzynarodowych bojkotów i sankcji wobec państwa Izrael, gdzie padały oskarżenia, że Izrael jest państwem apartheidu. No i w końcu również stwierdzono, że stosowana jest antysemicka retoryka i narracja, aby izolować i demonizować Izrael. No i mamy w efekcie te właśnie rozwiązania prawne. I na koniec jeszcze podam Państwu taką informację, że między innymi poparcie tutaj w tej sprawie w sensie osobistym przyszło ze strony Sheldona Adelsona, to jest potentat kasyn i taki mega, mega dona, donator Partii Republikańskiej, jak podaje C N N, który wło-, włożył sam wcześniej ogromną liczbę pieniędzy w walkę z kolei z grupami takimi jak właśnie B D S na kampusach. No i tutaj jest on jakby wsparciem, filarem dla tego rozwiązania, które przyniósł Trump. Również na temat tej sprawy wypowiedział się prokurator generalny U S A William Barr, który wspomniał na te, na tę kwestię podczas konferencji na temat antysemityzmu jeszcze w lipcu i tutaj mówił, że Ci żydowscy, którzy wspierają Izrael, są często celem prześladowań. Żydowskie organizacje studenckie są marginalizowane, a postępowi studenci żydowscy muszą potępiać swoje przekonania i swoje dziedzictwo, aby stać się częścią przyczyn przekrojowych. No, przepraszam, bo to nie jest perfekcyjnie przetłumaczona ta końcówka. Jeszcze, żeby już nie skończyć w takim ponurym nastroju, powiem Państwu, że wrzucam czasami te teksty na translator elektroniczny i tutaj słowo Trump zostało przetłumaczone jak trąba i zdanie, tytuł jednej, jednego z artykułów jest Trąba oskarżona o rozprawienie się z, wol- z wolnością słowa. Tak przetłumaczył ten automat googlowski czy któryś tam inny. W każdym razie nie zamartwiajmy się, bo na pewno jak piszą media, będzie się teraz dużo działo. No i niestety trzeba stwierdzić, że dla dziennikarzy jest to w pewien sposób w tym sensie pozytywne, że przynajmniej możemy podawać jakieś faktycznie interesujące informacje. Serdecznie, serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.